Nagroda Innowator dwa tysiące dwudziesty drugi wprost za terapię wenetoklaksem, lek, który okazał się przełomem w dwóch chorobach bardzo trudnych do leczenia. Jakich?
Po pierwsze w chorobie, która dotyka wielu Polaków, przewlekłej białaczce limfocytowej, ale z drugiej strony w jednej z najtrudniejszych chorób do leczenia, czyli ostrej białaczce szpikowej. To jest lek, który dzisiaj stanowi przełom, przełom dla polskich pacjentów. Przełom dlatego, że jest to terapia, która jest nie dość, że skuteczna, to jeszcze ma bardzo unikalny sposób działania.
Właśnie chciałam zapytać, na czym polega terapia, w jaki sposób działa ten lek?
Ten lek jest w zasadzie przełomem w leczeniu, w standardzie opieki nad pacjentami, dlatego że e, najprościej rzecz ujmując hamuje, czy przywraca, może nawet przywraca zdolność komórek e, do zaprogramowanego, zaprogramowanego umierania. Przez to odwraca de facto proces nowotworzenia. To daje nie tylko skuteczne leczenie, które odracza chorobę, przedłuża zdrowie pacjenta o wiele lat, ale również daje takie bezpieczeństwo dla pacjentów i dla ich rodzin, dzięki temu, że ten proces jest de facto no, innowacyjnym procesem odwracającym zupełnie proces nowotworzenia. I jeszcze jedna ważna rzecz, dzięki czemu ta terapia jest innowacyjna. Jest to jedyna terapia innowacyjna w leczeniu białaczki, przewlekłej białaczki limfocytowej, która jest terapią zdefiniowaną w czasie. To znaczy się, że pacjent w zależności od schematu leczenia jest leczony dwanaście albo dwadzieścia cztery miesiące, natomiast potem kończy leczenie, nie jest wystawiony na działanie e, jakichkolwiek e, efektów niepożądanych. Co więcej, e, z perspektywy systemu ochrony zdrowia to również innowacja, to również przełom, dlatego że zapewnia to przewidywalność dla systemu, przewidywalność czasu leczenia, przewidywalność angażowania zasobów i wreszcie przewidywalność finansowania.
Wspomniał Pan o przewlekłej białaczce limfocytowej, ale ten sam lek jest też wykorzystany w leczeniu ostrej białaczki szpikowej w dosyć szczególnej grupie pacjentów, którzy nie mieli szans do tej pory na innowacyjne leczenie, pacjentów starszych.
Tak, to prawda, dzięki staraniom firmy, ale również dzięki determinacji i decyzjom Ministerstwa Zdrowia. To bardzo dobra wiadomość dla pacjentów, to dla nich prawdziwy przełom, ponieważ od całkiem niedawna, od pierwszego września, pacjenci mają faktycznie realny dostęp do leczenia tym lekiem w ramach programów lekowych, które zostały wprowadzone przez Ministerstwo Zdrowia. Więc dzisiaj to leczenie jest również dostępne dla tych ciężko chorych pacjentów i to możemy powiedzieć przedłuża życie tym pacjentom o praktycznie pięćdziesiąt procent w stosunku do dotychczasowych terapii. Więc jest to długo wyczekiwane leczenie, które już dzisiaj rewolucjonizuje standardy opieki nad pacjentami z chorobami hematoonkologicznymi i sprowadza nas na równi z innymi krajami do światowej czołówki, jeśli chodzi o leczenie nowoczesnymi terapiami w hematoonkologii w Polsce.
Właśnie powtórzmy, ten lek jest dostępny w Polsce, ten bardzo innowacyjny lek jest dostępny w Polsce dla pacjentów.
Tak, on jest dostępny w Polsce dla pacjentów i to należy też powiedzieć, że w hematoonkologii, która od kilku lat już jest w priorytecie Ministerstwa Zdrowia dzięki działaniom decydentów, to leczenie jest dostępne dla pacjentów w każdej linii leczenia z przewlekłą białaczką limfocytową, w pierwszej, w drugiej czy w trzeciej linii. Więc jest to niesamowita korzyść dla pacjentów, którzy dzisiaj są leczeni na światowym poziomie. Dzisiaj dzięki innowacyjnemu mechanizmowi, jakim charakteryzuje się wenetoklaks, dzięki temu, że jest inhibitorem B C L dwa, tym, który powoduje odwrócenie procesu nowotworzenia, przywraca zdolność apoptozy komórek. Dzisiaj to jest skuteczne i innowacyjne leczenie, które dzisiaj Polacy mają praktycznie w takim zakresie, w jakim jest to niezbędne, żeby mogli żyć dłużej.